Tak wyglądają przypałacowe atrakcje. Różyczki. Tu sobie też zdjęcia robią ślubne i inne pamiątkowe. Po drugiej stronie były takie fioletowe, ale już przekwitły. Tylko zieleńka została. Spóźniłam się z przyjściem i nagrywaniem. No. Jest takie wejście, przejście. No i sobie robią właśnie na uwiecznienie. Na wieczną pamiątkę. <laughs> A później będą drzeć te zdjęcia. <laughs> Albo i nie. Och, zawsze mnie to bawi. Najpierw się kochamy, a później drzemy zdjęcia, wszelkie wspomnienia. No to idziemy dalej. Godzina po dziewiętnastej piętnaście.